Jogurty to popularna przekąska na diecie. Pewnie kojarzy Ci się z białkiem i dobrymi bakteriami. Masz rację, to świetny produkt na diecie, ale jakie jogurty kupować? Ja nazywam się Kuba Woźniak, jestem dietetykiem klinicznym i dzisiaj razem z Wami porównam jogurty z Biedronki i z Lidla pod kątem składu, wartości odżywczych i ceny. Zacznijmy od jogurtów naturalnych, bo tutaj tak naprawdę ciężko coś zepsuć. W ich składzie nie powinno być nic innego oprócz składników pochodzenia mlecznego i żywych kultur bakterii jogurtowych. Bez jakichkolwiek aromatów, barwników, substancji zagęszczających, cukru czy substancji słodzących. Jogurt naturalny ma około 60 kalorii, 6 gramów węglowodanów, 2 gramów tłuszczy i 4 gramów białka. I tak najczęściej jest. Mam tutaj jogurt z Lidla, Pilos jogurt naturalny kremowy i jogurt z Biedronki, Frutiva jogurt naturalny kremowy. Obydwa w składzie mają mleko pasteryzowane. Ten, co ciekawe, ma dodatek białka mleka i obydwa mają kultury bakterii jogurtowych. Pod kątem wartości odżywczych to obydwa mają około 70 kalorii, 3 gramy tłuszczu. Ten ma nieco więcej węglowodanów, bo 6,5 grama, ten ma 5,7 grama. Pod kątem białka też jest dosyć podobnie, ale ten ma 4,4 grama białka, ten 4,9 grama białka. Soli, co ciekawe, ten ma 1 dziesiątą, ten ma 18 setnych, więc prawie że dwa razy więcej soli. Ale jak widzicie, te różnice pod kątem wartości odżywczej są naprawdę niewielkie i dla mnie, jakbyście kupowali do diety jogurt naturalny, to nie ma większych różnic, czy wybierzecie ten z Lidla, czy ten z Biedronki. Cenowo zdecydowanie lepiej wychodzi ten z Biedronki, bo za opakowanie 400 gramów zapłacicie złoty 69 w porównaniu do tego z Lidla, który kosztuje złoty 4 grosze za 200 gramów. Ale z drugiej strony wydaje mi się, że jest to związane z różnicą opakowania. Gdybym tutaj miał jogurt 400 gramowy, to cena mogłaby być porównywalna. Więc tutaj moim zdaniem mam remis 1-1. Dodatkowo w Lidlu można dostać jogurt naturalny proteinowy, który ma dosyć podobny skład, bo tutaj też mamy mleko tłuszczone, białka mleka i kultury bakterii jogurtowych. Z drugiej strony tego białka mleka jest tutaj zdecydowanie więcej, bo mamy 11,3 g białka na 100 gramów, więc bardzo fajnie i niewiele więcej kalorii, bo tylko 79 kalorii na 100 gramów. Za to mamy mniej tłuszczu, bo 0,3 grama i nieco mniej węglowodanów. Więc w gruncie rzeczy pod kątem jogurtu naturalnego białkowego ten jest naprawdę fajnym wyborem. Postawiłbym go raczej blisko jogurtu skyr i z nim porównywał niż z jogurtem klasycznym naturalnym, ale naprawdę ok wybór. Cenowo też bardzo fajnie wychodzi, bo kosztuje 4,19 za opakowanie 330 gramów, więc jest dużo droższy od jogurtu naturalnego, ale z drugiej strony ma też dużo więcej białka. To przejdźmy teraz do jogurtów greckich. Czym różni się ten rodzaj jogurtu od jogurtu naturalnego? Jogurt grecki bądź typu greckiego różni się od jogurtu naturalnego przede wszystkim konsystencją. Zauważycie na pewno, że jest bardziej gęsty. Często ma także wyższą zawartość tłuszczu, nawet do 10% i białka, ale tutaj te różnice już nie będą aż tak znaczące. Jak powstaje taki jogurt? Wskutek odsączenia części serwatki z jogurtu naturalnego po zakończeniu procesu koagulacji.
czyli formowania się takiego jogurtu. Na rynku jednak makro takich jogurtów greckich jest naprawdę różne i zwracajcie na to uwagę. Jeśli chodzi o ciekawostkę, to powiem Wam, że od 2016 roku określenia jogurt grecki można używać tylko i wyłącznie do jogurtów wyprodukowanych w Grecji. Zatem w innych krajach ten rodzaj jogurtu może być wytwarzany, ale nazywany już jest typu greckiego. Polskie przepisy nie definiują produktu takiego jak jogurt typu greckiego lub jogurt w stylu greckim. W Grecji natomiast podane są dokładne warunki, jakie musi spełnić jogurt, aby mógł zostać nazwany jogurtem greckim. Jeśli chodzi o porównanie tych dwóch jogurtów, czyli Lidl i Biedronka, to skład jest dosyć podobny, bo w obydwu znajdziemy mleko, śmietankę, białka mleka i bakterie fermentacji kwasu mlekowego. Kaloryczność też jest podobna, 121 kalorii, 124 kalorii. Zawartość tłuszczu też jest podobna, 10 gramów, 10 gramów. Nawet zawartość białka jest podobna, 3,7, 3,6 grama na 100 gramów. Zawartość soli taka sama, 0,1 grama. Więc w mojej ocenie pod kątem składu i wartości odżywczej te jogurty są bardzo porównywalne. Mało tego, cena też jest identyczna, bo obydwa kosztują 2,65 za 400 gramów, więc jest naprawdę niewielka. Więc tutaj też mamy remis, mamy 2-2 Biedronka Lidl. Kolejną grupą są jogurty typu skyr, czyli typu islandzkiego. Są szczególnie popularne wśród osób trenujących, ponieważ mają średnio 3 razy więcej białka niż jogurt naturalny. Skyr wytwarza się z odtłuszczonego mleka po usunięciu śmietanki i serwatki oraz dodaniu żywych kultur bakterii. Skyr naturalny to naprawdę świetny produkt na diecie redukcyjnej. To teraz porównajmy sobie nasze skyry. Mamy skyr Pilos z Lidla i skyr Frutiva z Biedronki. Skład jest taki sam, bo tutaj mamy mleko, tu mamy mleko i kultury bakterii fermentacji mlekowej, tu mamy kultury bakterii jogurtowych, więc nie ma to dla nas różnicy. Dodatkowo, jeśli chodzi o wartość odżywczą, to też jest dosyć podobna. 66 kalorii, 62 kalorie. Obydwa mają praktycznie 0 gramów tłuszczu, bo tu mamy 0, tu 0,2 grama. Pod kątem białka ten ma nieco więcej, bo 12 gramów białka, ten 11 gramów białka, ale umówmy się, ta różnica nie jest aż tak duża. Naprawdę niewielka zawartość soli, bo 11 setnych grama. Więc pod kątem wartości odżywczych powiedziałbym, że to są praktycznie takie same jogurty. Cena też jest identyczna, bo obydwa kosztują 2,09 zł, więc czy wybierzecie ten, czy ten, nie ma różnicy. Więc podsumowując, w rankingu 3-3 Lidl Biedronka. Przejdźmy do jogurtów owocowych. Tutaj już sprawa składu nie jest zawsze taka prosta. Często oprócz owoców znajdziesz też tam dodatkowo cukier oraz wiele innych składników, takich jak aromaty, barwniki czy zagęstniki, które poprawiają ich smak, zapach i konsystencję. Dlatego gdy kupujemy jogurty owocowe, warto zwracać uwagę na ich skład i to, czy rzeczywiście są tam owoce, a jeśli owoce tam znajdziesz, to w jakiej ilości. W pierwszej kolejności porównam ze sobą jogurty owocowe Skyr. Mamy tutaj Lidla, Pilos i Biedronkę Fruwitę. Pod kątem składu to tutaj mamy 7% owoców, tu mamy 8% owoców, ale skład Wam powiem jest dosyć porównywalny, bo tutaj jest skrobia modyfikowana, tutaj jest mączka chleba świętojańskiego, substancje o tym samym działaniu w takim jogurcie. On ma być po prostu gęsty, tu i tu mają Mamy pektyny, mamy kwasek cytrynowy, no i kultury bakterii jogurtowych. Teraz jeśli chodzi o wartość odżywczą, to ona, słuchajcie, jest zgoła różna, bo tutaj mamy 56 kalorii, tutaj mamy 90 kalorii. Tu mamy, co ciekawe, 0 grama tłuszczu, ale w tym mamy tylko 4 gramy węglowodanów, w tym aż 12 gramów węglowodanów i wszystko to cukry. Z drugiej strony ten ma 8,9 grama białka, ten 9,6 grama. Więc z jednej strony ten ma więcej białka, ale z drugiej strony ma dużo więcej kalorii i dużo więcej cukru. Ten nieco mniej białka, ale mniej kalorii, mniej cukru. Jeśli chodzi o cenę, to jest taka sama i obydwa kosztują 2,19. Zdecydowanie, jak miałbym sam wybierać, to wybrałbym ten jogurt. I w gruncie rzeczy dzięki temu w naszym rankingu Lidl wygrywa z Biedronką 4-3. Dalej porównam dla Was, jak ja to mówię, takie chamskie jogurty owocowe, czyli o niezbyt dobrym składzie. W tym jogurcie z Biedronki mamy mleko, na drugim miejscu cukier, morele, czyli owoce 2%, więc naprawdę niedużo. Skrobia modyfikowana, substancja zagęszczająca. Dalej ten skład nie jest aż tak zły, ale zwróćcie uwagę, dużo cukru, mało owoców i jeszcze skrobia modyfikowana, żeby zagęścić ten jogurt. Z kolei w jogurcie z Lidla też na pierwszym miejscu mleko, na drugim cukier, więc słabo. 3% wiśni, czyli 50% owoców więcej niż w tym jogurcie, ale nadal umówmy się, bardzo niewielka ilość. Białka mleka, skrobia modyfikowana i też pektyny, no i kultury bakterii jogurtowych, więc składy, jakby nie patrzeć, dosyć porównywalne. Jeśli chodzi o wartość odżywczą, to ten ma więcej kalorii, bo 97, tutaj 87. Jeśli chodzi o cukier, to ten ma go więcej, bo 13,8 grama, ten ma 13. Jeśli chodzi o białko, to ten nieco lepiej, bo 3,1 grama, ten ma 2,5 grama. Cenowo Pilos jest droższy, bo kosztuje 99 groszy, ten 89 groszy, ale z drugiej strony obydwa nie mogą być polecanymi jogurtami, bo umówmy się, jogurt, który zawiera 2-3% owoców, to nie jest dobry jogurt, więc w tej kategorii nie daję punktu ani Lidlowi, ani Biedronce. To teraz przed nami jogurty owocowe o dużo lepszym składzie, bo mamy tutaj jogurt Pilos Pure z Lidla i Fruvitę z Biedronki. Fruvita z Biedronki pod kątem składu mamy tutaj jogurt naturalny 70% i 30% to owoce. Tyle, więc da się zrobić fajny jogurt owocowy. Jeśli chodzi o Pilos, to mamy na pierwszym miejscu, co ciekawe, owoce, bo 40% przecieru jabłkowego, dalej mamy 30% przecieru truskawkowego i jogurt. Więc w gruncie rzeczy to jest bardziej trochę takie smoothie owocowe z dodatkiem jogurtu niż sam jogurt właśnie. Pod kątem wartości odżywczych to tu mamy 50 kalorii, tu 88, więc dużo więcej kalorii. Tutaj mamy 10 gramów cukru, a tutaj mamy 6 gramów cukru, więc więcej kalorii, więcej cukru. 4 gramy białka, 2 gramy białka. Więc widać, że tutaj mamy większy dodatek owoców, mamy dużo mniej białka. Pod kątem wartości odżywczej powiedziałbym, że ten jogurt smoothie jest lepszy, bo ma mniej kalorii, mniej cukru, Jak mamy ochotę, wiecie, na taki jogurt owocowy, to pod kątem tego, co możecie od niego otrzymać, ten jest nieco lepszym wyborem, ale też nieznacznie lepszym. Cenowo Pilos też wygrywa, bo kosztuje 2,29 w porównaniu do Fruvity 2,59, więc też jeden punkt dla Lidla. Więc mamy 5-3 w klasyfikacji generalnej.
Ty też schudnij z metodą Respo. Bez wyrzeczeń, bez stresu, bez efektu jojo. Wejdź na centrumrespo.pl i zacznij już dziś.
Na koniec jogurty owocowe proteinowe. Mamy jogurt z Lidla i mamy jogurt z Biedronki. Najpierw skład. W jogurcie z Biedronki mamy mleko odtłuszczone, białka mleka, maliny 5%, sok z granatu 1,5%, skrobie, koncentrat z marchwi, słodziki, no i kultury bakterii i aromat naturalny. Dosyć długi jest ten skład. Jeśli chodzi o Lidla, to mamy mleko odtłuszczone, białka mleka, 5% jagód, 1,5% soku jagodowego, słodziki, kultury bakterii jogurtowych. Więc skład jest dosyć porównywalny między tym a tym. Jeśli chodzi o wartość odżywczą, słuchajcie, to tu i tu mamy 65 kalorii, tu i tu mamy 4 grama cukru i tu i tu mamy 10 gramów białka, więc praktycznie to są te same jogurty. Kosztują też tyle samo, czyli 4,19, więc jak dla mnie 1,1, więc w klasyfikacji generalnej mamy 6,4 dla Lidla. Podsumowując, te jogurty między Lidlem a Biedronką naprawdę niewiele się różnią. Mowa tutaj o dosłownie dwóch różnicach w składzie, więc nadal pod tym kątem nie brałbym pod uwagę, czy iść do Lidla, czy do Biedronki na zakupy. Cenowo też te jogurty stoją naprawdę na podobnym poziomie. Pozwólcie, że Wam zostawię decyzję, do jakiego sklepu pójść po jogurty, więc jeśli powiedziałem w samych superlatywach o jakimś jogurcie, który lubicie i jest to czy to jogurt z Biedronki, czy to jogurt z Lidla, to właśnie dalej ten jak najbardziej możecie kupować. W komentarzu dajcie znać, gdzie robicie zakupy, czy częściej Lidl, czy częściej Biedronka i zasubskrybujcie ten kanał, na pewno pojawi się na nim jeszcze więcej tego rodzaju porównań.